Siema mordy!
Dzień dobry drodzy widzowie. Witamy serdecznie po dwudniowej przerwie techniczno-urodzinowej.
Techniczna, tak, oczywiście to była przerwa techniczna. <laughs> Niestety dużo nie nagraliśmy, bo no niestety, ale no...
Pękło, no, no wiecie, w sobotę były urodziny Ohary.
Nie dało rady.
Wypiliśmy trzy litry alkoholu mocnego, bo to co to był?
Bimber, dwa bimbry i potem łyskacz jeszcze na to poszedł. Dwa bimbry, no.
A piliśmy tylko we czterech mocny alkohol. Ja, Ohara, Holender, jeszcze jeden ziomuś. I wam powiem, że na tego Holendra to się zdziwiłem, że dał radę, nie?
Ta, no. No, też byłem w szoku. Ja już tak mówiłem, mówię, trzy cztery kieliszki wywali i to będzie knockout. A tu niestety, ale wytrzymał z nami do końca. <laughs> Praktycznie do końca, nie?
O, nie do mnie.
Wytrzymał.
No wytrzymał, wytrzymał do końca. Jestem zdziwiony, że Holender podołał, no ale fajnie było, nie?
No, było dość, no kurde, zresztą no.
W niedzielę żeśmy delikatnie poprawili, no bo
No w sumie...
zostałem u Ohary do godziny czternastej, także Sylwester był bardzo długi.
Tak.
Sylwester, co ja gadam, urodziny były bardzo długie.
Sylwester urodziny. No, a jak bigos?
Bigos zajebisty, no mieliśmy zrobić ten, jak to się nazywa, yy, degustację z taką recenzją, ale uwierzcie mi na słowo, był mega zajebisty.
Degustację można powiedzieć, ale... I ciężko by było to <laughs> nakręcić.
Ciężko było to nakręcić, dlatego że dużo osób było, cały czas się yy, impreza trwała. I tak to było, no drodzy widzowie. Gdzieś tu powlatują wstawki, jak wyglądały te urodziny, sobie zobaczycie.
O, w sumie... Tak. W sumie do piątej my siedzieli. Piąta rano jakoś poszliśmy spać.
Piąta rano, no.
A o dziewiątej już my walczyli dalej. <laughs>
O dziewiątej staliśmy, no i co? Jedno piwko, drugie piwko, trzecie piwko.
Ta, trzy piwka.
Później wstałem, wstały nasze kobiety, ja pojechałem do domu. Co? Bo i położyłem się spać i wstałem dopiero w poniedziałek rano, można powiedzieć.
No i tak zleciało, no ale nie...
I wczoraj żeśmy jeszcze do siebie dochodzili. Dzisiaj już wskoczyliśmy na ten normalny tryb. Co się dzieje w robocie, mów teraz Ohar.
Nic się nie dzieje, no. Ostatnią rundę ścinamy szklarni, jeszcze zostało nam dosłownie... Jeszcze jutro tylko ścinamy. Dziś i jutro ścinamy i już potem robimy te wężyki, tak jak wcześniej pokazywaliśmy, to już nawadnianie odłączamy od plantów.
Jut, jutro, no.
Później oczywiście będziemy prawdopodobnie jutro już zaczniemy gdzieniegdzie ścinać planty ze sznurkami, bo niby mają maty dojść i już powoli będziemy zaczynać wycinkę robić. No, a w przyszłym tygodniu to już będzie z grubej rury, nie? Więc y, znowu będzie coś ciekawego.
Tak, no.
Zostańcie z nami, bo będą znowu ciekawe wjazdy, nie?
Najgorsze w tym wszystkim, że prawdopodobnie może być sobota robocza, pierwsza od bardzo, bardzo dawna. No bo w piątek wypadnie wycinka, ta? W czwartek robimy jeszcze poprawki, w piątek wycinka, także czekajcie na materiały z likwidacji, bo będzie dym.
Ta, no. Be, no, będzie dym. Będzie dym, jak powiem, że w sobotę nie przyjdę. <laughs>
<laughs> No. Te urodziny się skończyły.
W, du w, w dupie.
<laughs> Ale co, zawsze można sobie przeciągnąć, nie?
Można.
Co to kurde, co tu robić, kurde?
Nic nie robić.
Trzeba się bawić, nic więcej, no.
Trzeba się bawić i zarabiać pieniądze przede wszystkim.
Ta, najlepsze jest to, że kurde podczas tej popijawy całej Holendrzy nas namówili, że my chodzili na salsę w tygodniu.
Ja na żadną salsę nie idę.
<laughs> A ja się przejdę, jak oczywiście znajdę czas, bo na razie jestem...
Jak chcecie zobaczyć film, jak Ohara tańczy salsę, to piszcie w komentarzach.
Ta, <laughs> nie wiem, czy do tego dojdzie, na razie jestem bardzo zajęty, bo tam... Yy, bo robię popołudniowe jeszcze godziny, nie? <laughs> No niestety.
Dobra, myślę, że początek mamy, lecimy dalej, co zobaczyć, co się dzieje na szklarni.
Tak jest. Yo!
Drodzy widzowie, małe zamieszanie dzisiaj w pracy było, bo w Toyocie, moim aucie roboczym, że tak powiem, co się stało?
Tak. No pana, pana! Jebła guma, <laughs> moi drodzy!
Nie była guma, cały dzień latałem po mechanikach, wymieniałem y, opony i nie było co nagrać, ale w końcu zrobiłem, udało się.
Tana.
I my z Oharą kończymy, bo jesteśmy już po robocie, a tu jakieś krótkie wstawki z urodzin, nie?
Jak...
Takie z poprawką.
Ta, co tam się działo?
Coś tam się działo, nie?
Dokładnie, <laughs> że były, że były. <laughs>
Były, także ja wsiadam w swoje zielone Lambo i spadamy, nie?
Tak. Tak jest. I widzimy się oczywiście w następnym dniu, nie? Na razie nie ma jak.
Także jutro będzie ciekawiej, trzymajcie się.
Tak jest. Yo! Siemanko moi drodzy, dziś nadszedł ten dzień, dzień imprezy, no ale jak widać gości jeszcze nie ma. Ale czekamy, mamy nadzieję, że ktoś przyjdzie. Tymczasem zobaczcie, to jest na początek naszej wyżerki. Oczywiście później wiedzie bigos, skrzydełka, kaszana, no dzisiaj będzie dosłownie wszystko. Więc, no i bimberek oczywiście. <laughs> Więc my walczymy, oczy, będziemy walczyć, jak przyjdą goście. A teraz jeszcze czekam. Do następnego.
Dziś są moje urodziny. Hej.
Daj kurwa może.
O.
Co wy powiecie, kurwa?
Musi pan... O, to jest impreza Ohary, rozumiecie? Wszyscy pozdrawiam was serdecznie. Yo!
Po imprezie urodzinowej zobaczymy, co robią celebryci ze Spinki Holland. O, proszę. Jedne zwłoki leżą. Jest i druga gwiazda YouTube'a. <laughs> Takie są skutki picia wódki. Proszę zobaczyć.
No. No. Kurwa, pies mi mordę lizał. Pozdrawiamy, subskrybujcie. Yo.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto?
Adrian!
Adrian!
Nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. A kto z nami nie wypije, niech pod stołem zaśnie.
A kto z
Z nami nie wypije, niech pod stołem zaśnie.
Dmuchaj!
Brawo dla Adriana!
Dziękuję!
Najlepszego, mordeczko, sto lat!